Cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku miniserii o kamicy żółciowej. Dzisiaj opowiem Wam, jakie są objawy alarmowe, czyli kiedy należy bardzo szybko zgłosić się do lekarza, do szpitala na izbę przyjęć. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli lekarzem specjalistą diagnozującym, leczącym i opiekującym się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. I słuchajcie, o ile ból kolkowy to trwa godzinę, półtorej, czasem dwie, z różnym natężeniem, zwykle zaczyna po przyjęciu leków przeciwbólowych i rozkurczowych puszczać, to wtedy, jeżeli ból jest bardzo silny, trwa długo, nie ustępuje mimo podawania leków, dołączają się do niego inne objawy, to już jest wskazanie do tego, żebyście się skontaktowali z lekarzem. Jeżeli to jest ostry, silny ból, nie bójcie się wzywać karetkę. Jak najszybciej udać się na izbę przyjęć, jeżeli ból i dolegliwości nie są na tyle nasilone, że możecie dostać się do swojej przychodni. Również nie przeciągajcie tego. W dni wolne od pracy, nocna pomoc lekarska albo izba przyjęć. Lepiej sprawdzić, lepiej przesiedzieć na poczekalni, mieć lekarza w zasięgu ręki czy personel medyczny ratownika, niż miałaby Wam się stać krzywda w domu. Szczególnie jeżeli do tych objawów dołączy się gorączka, dołączą się dreszcze, zimne poty, to może być objaw zapalenia dróg żółciowych, pęcherzyka żółciowego, więc objaw niebezpieczny, wymagający pomocy lekarskiej. Gwałtowne nudności i wymioty. To zawsze dodatkowo grozi odwodnieniem, zaburzeniami elektrolitowymi, problemem. Wymaga pomocy lekarskiej. Nie zwlekajcie w takim przypadku. A może przejdzie, a może jak nic nie będę jadła, czyli piła, albo przyłożę sobie termofor na brzuch jeszcze przez godzinę, to mi minie. Zrobię sobie zimne okłady, a wezmę sobie jeszcze jeden paracetamol. No słuchajcie, takie numery nie powinny mieć miejsca. Wtedy najlepiej zapakować się w samochód, wezwać taksówkę, a w bardzo nasilonych objawach wezwać karetkę pogotowia, udać się do szpitala. Poza tym bardzo ważnym jest objawem uczucie zatrzymania gazów i stolca w jamie brzusznej, czyli nagle macie wrażenie, że tam Wam nic nie pracuje. Puste, takie metaliczne odgłosy, brzuch wzdęty jak balon, nudności, wymioty, gorączka, dreszcze, złe samopoczucie. Czasami towarzyszy temu nawet krótkotrwałe omdlenie.
To jest powód, żeby albo dzwonić po karetkę, albo udać się szybko do szpitala. To może być ostre zatkanie dróg żółciowych przez złóg, zapalenie dróg żółciowych, zapalenie pęcherzyka. Mogą to być objawy podniedrożności czy niedrożności przewodu pokarmowego. Z tym nie należy zwlekać. To są takie mm, najczęstsze e, objawy. Do tego dochodzi jeszcze żółtaczka, czyli najpierw zarzucają się oczy, e, potem skóra e, i im szybciej tempo narastania żółtaczki jest szybsze, tym szybciej trzeba się zbierać do lekarza. A czasami pacjenci robią tak, że wieczorem patrzą w lusterku, może żółte, może nie żółte, a rano się budzą i już wyglądają jak cytryna. Więc słuchajcie, tak też nie robimy. Pamiętajmy, że najwyżej będziecie na izbie przyjęć, dostaniecie leki, pobiorą Wam krew, zrobią U S G, odczekacie te kilka czy kilkanaście godzin, ale będziecie zabezpieczeni, zobaczy Was zazwyczaj chirurg albo ym, lekarz, ym, ratownik, więc y, będziecie bezpieczni, tak? Y, a jeśli będzie potrzeba kwalifikacji y, do zabiegu, to również wstępnie y, tutaj różne rzeczy zostaną potwierdzone albo wyeliminowane. Y, I ja do Was apeluję, nie, nie zwlekajcie za długo. Godzinę, dwie, dwie i pół godziny dolegliwości malejące po lekach jest ok. Natomiast jeżeli to nie przechodzi, jeśli to narasta, dołączają się kolejne objawy, słuchajcie, udajcie się do lekarza bezzwłocznie. Wtedy naprawdę to, że na drugi dzień musicie iść do pracy, to, że nie ma Was kto zastąpić, słuchajcie, nie ma tak, że są, nie ma ludzi niezastąpionych, a mówi się, że cmentarze są ich pełne, tak, więc nie zwlekajcie. Zawsze, jeżeli macie zdiagnozowany kamyk w pęcherzyku żółciowym, to zawsze musicie mieć plan A i plan B. Czyli plan A, co zrobić w razie problemu i później jak to wszystko ogarnąć, na przykład gdybyście musieli na ostro udać się do szpitala, tak? Czyli planowe rzeczy i rzeczy na ostro, które mogą wyniknąć z kamicy pęcherzyka żółciowego. To powinniście mieć zawsze z tyłu głowy, tak? Że ten kamyk jest i że on może do końca waszego życia nie dać wam objawów, a może się ujawnić w najmniej sprzyjających okolicznościach, tak? Więc to musicie mieć z tyłu głowy.
Pamiętajcie również o tym, żeby w momencie, kiedy się nic nie dzieje, naszykować sobie i uporządkować dokumentację medyczną, tak? Żeby w razie, jak macie się udać do szpitala, to wtedy nie szukać dopiero dokumentów. Kochanie, a gdzie są moje wyniki ostatnie morfologii i U S G z zeszłego roku, bo nie mogę znaleźć. No kochanie, są w szufladzie, w szufladzie nie ma. No to może gdzieś indziej, może w Twoich dokumentach. Miejcie sobie taką teczkę, że w razie draki po prostu bierzecie ją pod pachę, wsadzacie do torebki i z tymi dokumentami udajecie się czy z karetką, czy z ratownikami, czy własnym transportem do szpitala. Zawsze miejcie kartkę, na której macie spisane leki, na kartkę, kartkę, na której macie spisane, na co jesteście uczuleni, jakie przebyliście operacje, po jakich jesteście zabiegach, czy macie na przykład jakieś implanty, rozruszniki, żeby w razie co wszystko było czytelne, łatwo dostępne w dokumentacji. Pamiętajcie o tym, bo najgorzej jest, kiedy przyjeżdża pacjent, ma jakieś blizny na ciele, widać, że jest po jakichś licznych zabiegach, a on sam nie potrafi albo nie może udzielić informacji, a rodzina nie do końca jest świadoma tego, co się z nim działo, albo nie do końca zainteresowana tym, co się dzieje, bo tak również się zdarza. Więc w interesie własnym miejcie dokumentację uporządkowaną, żeby zawsze można było ją na spokojnie pod rękę wziąć i udać się do szpitala, do lekarza na konsultację. W tym odcinku to już wszystko. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, za wsparcia, za postawione kawy. Pierwszy, chyba krótki film poniżej dziesięciu minut, ale temat, mimo tego, że krótki, to bardzo ważny. Pamiętajcie o tym i zawsze miejcie z tyłu głowy, że może do końca życia być dobrze, a może kiedyś w ciągu kilku, kilkunastu minut podziać się źle i bądźcie na to przygotowani. Na dzisiaj to wszystko. Cześć, papa.